My name is Audra Caplan.
Witam, nazywam się Audra Caplan.
I'm from the state of Maryland in the United States.
Przyjechałam ze stanu Maryland w Stanach Zjednoczonych.
I am the immediate past president of the Public Library Association in the United States and the director of a county library system, Harford County Public Library in Maryland.
Jestem byłą rzeczniczką i byłą przewodniczącą Stowarzyszenia Bibliotek Publicznych Stanów Zjednoczonych Ameryki. Na co dzień pracuję w bibliotece w hrabstwie Harford w stanie Maryland.
We met in the US when you were delivering a speech about the advocacy.
Poznałyśmy się w Stanach Zjednoczonych, wtedy kiedy opowiadała Pani o rzecznictwie i to jest coś, o co też chcę dzisiaj zapytać.
And that's, I would like to talk a little bit further. So why is this important to undertake advocacy at all?
Dlaczego w ogóle ważne jest, żeby biblioteki prowadziły działania rzecznicze?
Well, for us in the United States, it has always been important because we feel it's important to help people realize the value of libraries, and many times that's not the case, so that we have to create partnerships and collaborations to help people understand.
Dla nas ta kwestia zawsze była ważna, żeby pomóc innym zobaczyć wartość biblioteki. Przecież często nie są one doceniane. Dlatego tak ważne jest, żeby tworzyć koalicje i partnerstwa, które pomogą ludziom zrozumieć i docenić wartość biblioteki.
But now more than ever, because of the economic downturn, we are seeing our funding being cut.
Obecnie bardziej niż kiedykolwiek rzecznictwo jest ważne, ze względu na kryzys ekonomiczny i zmniejszenie naszego finansowania.
And so libraries to survive have to advocate for themselves now.
Więc biblioteki, żeby przetrwać, muszą być rzecznikiem własnych spraw.
It's very important.
To bardzo ważne.
Proszę nam opowiedzieć, jakie są największe amerykańskie sukcesy.
That's a hard question for me because there are many successes in the United States.
To dla mnie trudne pytanie, bo takich sukcesów jest wiele, ale opowiem o dwóch.
I can tell you a couple of them if that's okay.
Najpierw o bibliotece w Oakland w Kalifornii, której groziło zamknięcie 14 z 18 filii ze względu na cięcia budżetowe.
Oakland, California was being threatened with the closing of 14 of 18 of their library branches because of budget cuts. And they created an advocacy campaign.
Przeprowadzili wówczas kampanię rzeczniczą, mieli 500 wolontariuszy, którzy dzwonili i chodzili do prywatnych osób, od drzwi do drzwi, zapraszając do uczestnictwa w posiedzeniu komisji budżetowej.
They got 500 volunteers to go to make phone calls, to go door to door knocking at people's houses. And many, many people showed up because of that at a budget hearing, and their branches were saved.
I bardzo wiele osób przyszło, żeby pomóc apelować do władz o utrzymanie filii.
So that was a huge success. They did receive a cut, but all of their branches remained open.
To było wielkim sukcesem. Fundusze zostały nieco obcięte, ale udało się zachować wszystkie 18 filii.
In Harford County, where I work, a part of our strategic plan, one of the goals is advocacy.
Z kolei w Harford, gdzie ja pracuję i gdzie rzecznictwo jest częścią naszego planu strategicznego i prowadzimy je na co dzień, to mimo tych działań także nam w 2010 roku zmniejszono finansowanie.
So we pay attention to that all the time. But in the year 2010, we also received a budget cut. And so we really focused on the next budget cycle, creating an advocacy campaign.
Przygotowaliśmy kampanię skupiając się już na następnym roku budżetowym.
We had a website that talked about advocacy.
Uruchomiliśmy wówczas stronę internetową mówiącą o tym, jak można nas wesprzeć.
We actually interviewed library customers, did little stories, which are very good for advocacy, individual library success stories.
Nagraliśmy film z użytkownikami biblioteki. Opracowaliśmy takie krótkie historie osobiste, które w ogóle są dobrym pomysłem w kampanii i były to historie sukcesu biblioteki.
And we actually sent out a tip sheet for our patrons to say, please come to these budget hearings.
Z kolei dla sojuszników biblioteki przygotowaliśmy materiał ilustrujący, w jaki sposób można nas wesprzeć podczas posiedzenia Komisji Budżetowej, żeby mówić radnym i urzędnikom o tym, jak bardzo biblioteka jest ważna.
Here are the things that make the library valuable. And we really need your help in talking to our elected officials about that. We had many, many people come out to, there were 4 budget hearings, and many people came out to each one, also our friends groups and some of our regular customers, but our partners came out, our nonprofit organizations, business associates, and spoke at these hearings to say, do not cut the library's budget.
Na każde z 4 posiedzeń komisji przyszło bardzo wiele osób, sojuszników biblioteki, użytkowników, ale także nasi partnerzy i organizacje, które z nami współpracują. I wszyscy powtarzali, jak wiele wspaniałych rzeczy biblioteka dla nich robi i dlatego apelują, żeby nie obcinać bibliotece funduszy.
It's very important. Here are the wonderful things the library does for us.
W efekcie już w kolejnym roku nie zmniejszono nam finansowania.
And that year we did not have our budget cut again. So it was a huge successful campaign.
To był nasz wielki sukces.
So those are two examples, but that's happening all over the country.
To są tylko dwa przykłady sukcesów, jednak to się dzieje w całym kraju i nie zawsze ma związek z obcinaniem budżetów.
And it's not always related to money. It's sometimes a successful project, those kinds of things.
Jest po prostu rzecznictwem na rzecz innych działań.
A dla Pani osobiście, co jest największym wyzwaniem w prowadzeniu rzecznictwa?
The most difficult for me is not to get frustrated, because we have to be advocates all of the time.
Dla mnie najtrudniejsze jest to, żeby się nie frustrować. Rolę rzeczniczą pełnimy przez cały czas i kiedy już czujesz, że udało ci się zbudować pozycję biblioteki w społeczności, osiągnęłaś sukces, to wtedy zmieniają się ludzie, odbywają się wybory, zmieniają się radni i musisz zaczynać wszystko od początku.
And you feel like you establish the library value in the community, you've made progress, and then somebody changes, the elected person changes a position, you have to start all over again. And so you can never get discouraged because it's a constant thing.
Dlatego nigdy nie możesz się zniechęcić, bo rzecznictwo to niekończąca się praca, to zajęcie 24 godziny na dobę.
It's a 24-hour a day thing.
Dlatego myślę, że prawdopodobnie najtrudniejsze jest to, żeby się nie poddać i nie frustrować.
So not getting discouraged or frustrated is probably the most difficult thing. I think it will be very similar. And what are the benefits?
To były trudności, a jakie są największe korzyści?
Well, the biggest benefit is that if you advocate well, you protect your funding, and sometimes you get more funding, but hopefully you do not get cut as much, because elected officials will listen to the people who use the library.
Największa korzyść polega na tym, że jeśli robisz to dobrze, to zapewniasz finansowanie bibliotece. Czasami uda ci się zdobyć dodatkowe pieniądze, czasami po prostu nie tracisz finansowania. Radni zawsze będą słuchać użytkowników biblioteki. My na przykład zapraszamy młodzież, żeby występowała w naszym imieniu i mówiła, jak świetna jest biblioteka.
Youth, we always have young people come and testify for us about how great the library is. They listen to them better than they listen to librarians.
Zdanie użytkowników zawsze liczy się bardziej niż zdanie bibliotekarzy, a więc utrzymanie finansowania to podstawowa korzyść.
So that's a really important thing, is the funding. It brings awareness of the library service to the community, advocacy, because many times we're invisible.
Po drugie, rzecznictwo zwiększa w społeczności świadomość, jakie naprawdę usługi świadczy biblioteka. Bardzo często biblioteki są niewidoczne dla społeczności.
And unless we advocate for the things that we do, people don't know about our services.
Jeżeli nie mówimy o naszych działaniach, to po prostu ludzie mogą o nich nie wiedzieć. A istniejemy przecież po to, żeby świadczyć społeczności usługi dobrej jakości.
And why we're here is to offer good service to our community.
It also, and this is something you may not think about, it empowers staff so that if you train the staff in advocacy and they go out and achieve some success, it builds confidence.
Po trzecie, co jest mniej oczywiste, to to, że rzecznictwo wzmacnia personel biblioteki. Jeśli szkolisz personel w prowadzeniu rzecznictwa i osoby wychodzą na zewnątrz, osiągają sukcesy, to buduje to i wzmacnia ich poczucie własnej wartości.
It makes them feel like they're valuable and recognized in the community.
Sprawia, że bibliotekarze czują się ważni i są rozpoznawalni w społeczności.
So that's another important thing. And it helps to build partnerships.
Rzecznictwo również pomaga budować partnerstwa.
You need to be an advocate in the community to build those partnerships and collaborative efforts.
Musisz prowadzić rzecznictwo, żeby zbudować koalicję i współpracę.
To są te największe korzyści.
So they are the benefits.
Yes.
And you spent some time in Poland, certainly.
Spędziła Pani nieco czasu w Polsce,
I have.
Tak, to prawda.
Yeah. So you know a bit about librarians in Poland.
poznała nieco polskich bibliotekarzy.
You met some of them.
Troszeczkę.
A little bit,
Yes.
W jaki sposób
yes. <laughs>
But how would you convince them to start advocacy?
mogłaby nas Pani przekonać do prowadzenia rzecznictwa?
How would you encourage them to do it?
I would tell them that the future of libraries depend on advocacy right now.
Powiedziałabym im, że w obecnych czasach przyszłość biblioteki zależy od rzecznictwa.
So if they want to have libraries, if they want to have a job, if they see that it's valuable service to the community, unless they get out in the community and tell people why it's important, why libraries important, and what libraries do to change lives, we are not going to have libraries.
Jeśli chcesz, żeby biblioteki istniały, jeśli chcesz mieć pracę, wierzysz, że to, co biblioteka robi, jest ważne i potrzebne, to o ile nie wyjdziesz do społeczności, nie powiesz, dlaczego biblioteka jest ważna i czym się zajmuje, w jaki sposób zmienia życie ludzi, to bez mówienia o tym biblioteki przestaną istnieć. Dla mnie to jest najważniejsze.
So to me, that's the most important thing.
Na zakończenie poproszę Panią o wskazówki.
And finally, the tips.
Ma Pani ogromne doświadczenie.
You've got a huge experience in advocacy. What is working?
Proszę powiedzieć, co działa.
What's the top 5?
Jakie są najlepsze rady?
Okay. First thing is to remember every encounter you have with any person is an opportunity for advocacy.
Po pierwsze, trzeba pamiętać, że każde spotkanie, każda rozmowa to okazja, którą należy wykorzystać.
So advocacy is 24 hours a day.
Rzecznictwo to działania 24 godziny na dobę, nie tylko wtedy, kiedy jesteś w bibliotece.
It's not only when you're in the library, and you should be out of the library during work time too, going out to the community.
Właściwie przede wszystkim trzeba wyjść z biblioteki, porozmawiać z ludźmi, być widocznym w społeczności.
It's at the grocery store, it's at the hairdressers, it's at your health club when you exercise.
W sklepie, u fryzjera, na siłowni. Nigdy nie należy przegapić okazji do rozmowy o tym, co biblioteka może zaoferować.
You never should miss an opportunity to talk about what the library has to offer.
A więc jest to zajęcie 24 godziny na dobę.
So it's a 24-hour-a-day job. It's very important to build interpersonal skills.
Po drugie, ważne jest to, żeby rozwijać umiejętności interpersonalne.
I know for librarians, many times we like to read, so we like to sit behind that desk, but it's important to get out and to learn how to talk to people, to feel comfortable doing that, to build relationships.
Wiem, że bardzo często bibliotekarze to osoby, które uwielbiają czytać, lubią schować się za biurkiem, ale ważne jest, żeby wyjść i nauczyć się, w jaki sposób rozmawiać z ludźmi, żeby czuć się pewnie, żeby budować relacje.
Sometimes it's one-on-one.
Czasami będzie to spotkanie 1 na 1.
Every person that you build a relationship with is going to be an advocate for the library.
Każda osoba, z którą zbudujesz relację, stanie się sojusznikiem biblioteki.
So that is not easy for people sometimes, but the more you do it, the easier it gets.
Dla niektórych to jest trudne, ale im częściej to robimy, tym łatwiejsze to się staje. Po trzecie, trzeba być przygotowanym, żeby umieć opowiedzieć o bibliotece i o tym, co robi.
Be prepared to talk about the library and at any opportunity. And one of the things we train people in is what we call an elevator speech, which I know you know about, where we ask people to learn to talk about what they do in the library or library service in maybe 3 sentences, so that if somebody asks you about the library, you're always Ready to say, the library provides job training.
Jedną z umiejętności, której uczyliśmy pracowników, to tak zwana rozmowa w windzie. Prosiliśmy ludzi, żeby opowiedzieli o tym, co się dzieje w bibliotece w formie 2, 3 zdań. Po to, żeby kiedy ktoś się nagle zapyta, co robicie, to będziemy wiedzieć, co powiedzieć. Na przykład nasza biblioteka uczy ludzi, jak znajdować pracę. Nasza biblioteka prowadzi świetną czytelnię dla dzieci.
The library has great story times for children.
Czymkolwiek zajmuje się Twoja biblioteka, jeśli ćwiczysz mówienie o tym, to zawsze jesteś gotowa, żeby umiejętnie o tym opowiedzieć.
Whatever it is, or whatever your specific job is, if you practice that, then when somebody asks you about the library, you're ready to talk about it. Okay, this is, for me, I use this phrase, pay attention and take advantage.
Kolejna rzecz to takie podejście, które dla mnie zawiera się w wyrażeniu bądź uważny i korzystaj z okazji.
I've talked about this being, and I had a little rescue dog who had that attitude.
Mam małego psa, który ma dokładnie to podejście.
If we dropped food from the table, she was right there.
Ilekroć spada jedzenie ze stołu, ona już tam jest.
But I think you use the same kind of attitude with libraries.
Myślę, że to samo możemy polecić bibliotekom. Nigdy nie przegap okazji.
Never miss an opportunity.
Musisz zawsze być zorientowany na temat tego, co się dzieje w Twojej społeczności, jakie są najważniejsze problemy i zawsze zastanawiać się, w jaki sposób biblioteka może się w nie włączyć.
So you should always be aware of what's going on in your community, what the issues are, and always thinking about how can the library help in that issue. And so when there is an opportunity, you need to be there to say, people are unemployed.
Więc jeśli tylko nadarzy się okazja, to trzeba tam być. Kiedy pojawia się problem wysokiego bezrobocia, zawsze można powiedzieć, to jest kwestia, w którą biblioteka też może być włączona.
We have a high unemployment rate. This is an initiative that the library can help with. You know, if there's an opportunity some other agency is working with, or we have a problem with youth after school.
Kiedy pojawia się problem młodzieży i zagospodarowania jej czasu po szkole, możesz powiedzieć, biblioteka jest naturalnym miejscem, gdzie mogą przyjść.
The library is a natural place for them to come.
Rozwiążmy tę kwestię razem.
Let's partner together.
Niezależnie od tego, czego dotyczy problem, miej jego świadomość i postaraj się włączyć bibliotekę w jego rozwiązanie.
So whatever the issue is, be aware of it and be on top of it and try to make the library a part of it.
A zatem to wykracza daleko poza zajmowanie się książkami.
Yes, <laughs> yes. I think that librarians can no longer just be about books.
O tak, myślę, że biblioteka już dłużej nie może być tylko wypożyczalnią książek.
Just the technology has changed our job dramatically.
Zwyczajnie już sama technologia zmieniła naszą pracę dramatycznie. Już nie zajmujemy się tylko książką, ale też wydawnictwami elektronicznymi, internetem.
We are not only doing books now, we are doing virtual record service, we are doing lots of things, but it's very important for librarians, library staff.
I to niezmiernie ważne dla pracowników biblioteki, żeby integrować się ze społecznością,
It doesn't only have to be librarians, to get out into the community, to join clubs, to make presentations, to do all of those kinds of things, to build those relationships, because it has to start before a budget crisis.
uczęszczać do klubów, wygłaszać prezentacje, żeby podejmować wszystkie te działania, które budują relacje, bo to wszystko musi się zacząć na długo przed kryzysem budżetowym.
You cannot build relationships after the crisis happens.
Nie można zacząć budować relacji po tym, jak zaczął się kryzys.
So you have to have those relationships in place so that if you are in crisis for some reason, people will know you and want to stand up for the library.
Wówczas już musisz je mieć i kiedy z jakiegoś powodu biblioteka znajdzie się w kryzysowym sytuacji, wtedy ludzie będą cię znać i staną w obronie biblioteki.
Dziękuję bardzo za wywiad.